Przedstawiamy Wam opowieść o relacjach, miłości i trudnych decyzjach. Poznajcie historię pełną emocji, gdzie główną postacią jest kobieta stawiająca czoła wyzwaniu akceptacji córki partnera. Jak poradzi sobie z wejściem w rolę macochy, mając w zanadrzu tylko spokojne życie z Grzegorzem? To opowieść o tym, jak trudne bywają kompromisy i jak daleko sięgają nasze granice w imię miłości. Zapraszamy do refleksji, czy miłość wymaga od nas poświęceń? Jak radzić sobie z emocjonalnym bagażem partnera? Czy możliwe jest zbudowanie zaufania na trudnej przeszłości? Zasubskrybuj po więcej opowiadań. Grzegorz, próbując przekonać swoją partnerkę, powiedział: jeśli mnie naprawdę kochasz, to się zgodzisz. Po prostu nie mam innego wyboru, muszę zapewnić młodej miejsce u siebie. U nas, poprawiłam go. Myślisz, że to jest takie łatwe? Oczywiście. Mamy przecież wolny pokój. Co o tym myślisz? Czy mam po nią jechać? Nalegałam, że potrzebuję jednego dnia, aby dokładnie przemyśleć tę decyzję. Muszę się jeszcze zastanowić. To nie jest coś, co można zrobić w biegu. W końcu zamieszkamy z nastolatką pod jednym dachem, a przecież ona mnie nie cierpi. Daj mi chwilę do namysłu. Dobrze, myśl nad tym, mruknął. Ale pamiętaj, że to moja jedyna córka. Naprawdę liczę, że mi pomożesz. Przyznałam w myślach, że faktycznie była rozpuszczona jak rozhuśtany bicz. Jesteśmy parą od 4 lat. Nasze pierwsze spotkanie odbyło się w restauracji, gdzie świętowałam urodziny mojej przyjaciółki, podczas gdy Grzegorz oblewał swój rozwód. Zwróciłam uwagę na przystojnego mężczyznę przy barze, a kiedy zaprosił mnie do tańca, poczułam, że coś się dzieje. Nie ukrywał, że przeszłość zostawiła na nim ślady emocjonalne przez jego byłą żonę. Okrutnie mnie spałowała, do żywego, zwierzał się po kolejnym drinku. Dlatego jestem ostrożny i niełatwo komuś zaufać. A ty? Jesteś taka sama? Starałam się przez kilka tygodni udowodnić mu, że przy mnie będzie bezpieczny. Szybko się do mnie wprowadził. Z początku przyniósł jedynie kosmetyki, sweter, 2 koszule, a potem kilka książek i tak już został na stałe. Nigdy tego nie żałowałam, bo nasze relacje były świetne, rozumieliśmy się nawzajem, mieliśmy podobne zainteresowania i potrafiliśmy dochodzić do kompromisów bez poczucia przegranej. Nasza relacja nie była wielką, namiętną miłością pełną szaleństw, ale oboje mieliśmy już za sobą takie doświadczenia i teraz ceniliśmy sobie raczej spokój i stabilność niż emocjonalne burze. Jedyny problem stanowiła jego rodzina, a zwłaszcza córka, którą Grzegorz kochał i bardzo rozpieszczał. Chciał, żebyśmy się zaprzyjaźniły, jednak od razu wiedziałam, że to nierealne.
Po raz pierwszy spotkałam się z dziewczynką w ogrodzie botanicznym. Z daleka widziałam, jak zmierzała za ojcem z niezadowoleniem malującym się na twarzy i od razu zdałam sobie sprawę, że łatwo nie będzie. Nie podała mi ręki ani się nie uśmiechnęła. Odwróciła się bokiem i na każde pytanie odpowiadała nie. Może lody? Nie. A może kino? Nie. Frytki z kolą? Też nie. Co byś chciała? Nic. Bałam się, że odejdzie, jeśli jej odmówię. To była trudna godzina i ostatecznie zasugerowałam, aby ojciec ją odwiózł do domu. Miałam dość, głowa mi pękała, czułam narastającą niechęć do tej dziewczynki i chciałam to zakończyć. Na koniec, patrząc na mnie z wrogością, wyznała. Nie lubię pani, bo to pani rozbiła naszą rodzinę. Podjęto jeszcze kilka prób, aby nawiązać przyjazne kontakty, ale żadna się nie powiodła. W końcu Grzegorz zrozumiał, że nie ma sensu naciskać i zrezygnował z prób. Poprosiłam go, aby porozmawiał z córką o nocnych telefonach do mnie i o dziwacznych wiadomościach, które mi wysyłała z różnych bramek internetowych. Obiecał, że to się skończy. Nie wiem, co zrobił, by ją przekonać, ale w końcu miałam spokój. Wiedziałam jedno, nie chciałam żadnych bliższych kontaktów z tą dziewczynką. Przedstawiłam Grzegorzowi swoje stanowisko i sądziłam, że je zaakceptował. Ty musisz utrzymywać z nią kontakt, ponieważ to twoje dziecko. Nie mam nic przeciwko temu, pod warunkiem, że odbywa się to bez mojego udziału. Wakacje, ferie, weekendy, co tylko chcesz. Proszę bardzo. Po prostu nie zmuszaj mnie do udawania sympatii i przyjaźni. Tak ma pozostać? Pytał. Nie wiem. Może kiedyś obie dojrzejemy do normalnych relacji? Grzegorz często wracał ze spotkań z córką zdenerwowany albo smutny. Nie zadawałam pytań, wolałam nie wiedzieć, co się wydarzyło, czym go wytrąciła z równowagi lub czego chciała. I tak nic by mi nie powiedział. Gdy ukończyła podstawówkę, Grzegorz oznajmił, że musi podjąć dodatkową pracę, aby opłacić jej prywatne liceum i że bierze to na siebie. Zapytano mnie, czy są jeszcze jakieś dodatkowe opłaty poza alimentami. Odpowiedź była twierdząca. Chociaż wewnętrznie się z tym nie zgadzałam, postanowiłam nie protestować, aby nie zostać posądzoną o skąpstwo czy złośliwość oraz o próbę odciągnięcia Grzegorza od jego dziecka. Miałam wrażenie, że prywatna szkoła jedynie ją zepsuje, przyzwyczajając do przekonania, że pieniądze rozwiążą każdy problem. Była kiepską uczennicą, często opuszczającą zajęcia, a bez dodatkowych lekcji nie udałoby się jej zaliczyć klasy. Grzegorz zdawał się tego nie dostrzegać, jakby zaprzeczał rzeczywistości. Nie widziałam sensu w kłótniach z nim.
Zdawało mi się, że jego była żona nie zaczęła nowego życia i może wciąż miała nadzieję na powrót Grzegorza? Ich rozwód nastąpił za obopólną zgodą, więc oboje mieli coś na sumieniu. Grzegorz niechętnie poruszał ten temat, a ja nie byłam szczególnie zainteresowana. Nasz związek układał się dotąd dobrze, więc nie miałam powodu do niepokoju. Aż nagle wszystko się zmieniło. Eksmałżonka Grzegorza znalazła pracę za granicą, a ich córka oznajmiła, że chce zostać i nie opuszczać przyjaciółek, więc wspólnie zdecydowały, że zostanie z ojcem. Grzegorz się zgodził, ale mnie nikt o opinię nie zapytał. Tamtej nocy nie zmrużyłam oka. Musiałam przemyśleć całą sytuację i potrzebowałam kogoś, kto pomoże mi ułożyć myśli. Zadzwoniłam do przyjaciółki. Weź taksówkę i przyjedź, zachęciła mnie. Spokojnie przeanalizujemy, jak to rozwiązać. Ostatecznie sądzę, że podjęłam słuszną decyzję. Siedziałyśmy wtedy w kuchni, otoczone zapachem kawy i placka ze śliwkami. Zmierzch już zapadł, a my nadal tkwiłyśmy przy samych początkach rozmowy. Najważniejsze to pomyśl o tym, co będzie korzystne dla ciebie, doradziła przyjaciółka. Nie zadręczaj się Grześkiem, jego córką czy żoną, zastanów się nad sobą. Odpowiedz sobie na kilka pytań. Jakich? Zapytałam. Przede wszystkim zastanów się, czy naprawdę tego chcesz. Z góry mówię, że absolutnie nie chcę. Jestem tego całkowicie pewna. Po drugie, czy moje życie się zmieni? I czy na lepsze, czy na gorsze? Oczywiście, że na gorsze. Nie mam co do tego wątpliwości. Wprowadziłaby się do mnie nastolatka, która mnie nie znosi, a ja musiałabym ją tolerować, bo jestem związana z jej ojcem. Co się stanie, jeśli się na to nie zgodzę? Nie wiem i to mnie przeraża. To jest właśnie powód, dla którego w ogóle się nad tym zastanawiam. Gdyby było inaczej, żadna siła mnie do takiej decyzji nie zmusiłaby. Więc jeśli powiem tak, to tylko ze strachu, że Grzegorz mnie zostawi. Zastanów się jeszcze nad jednym, czy Grzegorz ma prawo na ciebie naciskać. Czy jest to w porządku, skoro on wie, jak wygląda sytuacja? Na kim mu tak naprawdę zależy, chyba nie na tobie. Przemyśl to dobrze, zanim podjęta zostanie jakakolwiek decyzja. A co jeśli się nie zgodzę, a on rzeczywiście odejdzie? To oznaczałoby, że moje bezpieczeństwo, samopoczucie ani zdrowie nie mają dla niego żadnego znaczenia. Poza tym, to jest moje mieszkanie, prawda? Więc kto, jeśli nie ja, powinien decydować o tym, kto ma w nim mieszkać? Następnego dnia powiedziałam nie. Grzegorz najpierw się obraził, a następnie zapytał, co w takim razie mam zrobić? Odpowiedziałam, zrób to, co uważasz za stosowne, ale przepraszam, to jest twój problem i musisz sam go rozwiązać.
Obecnie sytuacja jest taka, Grzegorz, po wyjeździe swojej byłej, przeprowadził się do ich mieszkania i tam opiekuje się córką. Rzadko się widujemy i czasem rozmawiamy przez telefon. Grzegorz narzeka i mówi, że ma już tego dość, ale ja nie podtrzymuję tych rozmów. Jestem zadowolona, że uniknęłam pułapki współżycia z kimś, kto mnie nie lubi. Może ktoś pomyśli, że mam lodowate serce, ale wolę to niż zarzuty o braku rozsądku. Jestem przekonana, że podjęłam właściwą decyzję. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.